Chcę pączka z lukrem. Nie ma problemu. Babcia wszystko dla ciebie przygotuje, moja droga. No to nie jest trudne. Ojej, babciu, kiedy miałaś czas, żeby zagnieść ciasto? A ja nie tylko zagniotłam ciasto, ale jestem już gotowa, żeby smażyć ładne, rumiane pączki. Mam nawet specjalną formę do ich wycinania. A do smażenia użyję więcej oleju. Dzięki temu pączek wyjdzie soczysty w środku i chrupiący na zewnątrz. Ciekawe, czy dam radę zrobić to samo? Co w tym trudnego? Bierzesz foremkę i wycinasz z ciasta właśnie w ten sposób. Jane, kochanie, uważaj, straszysz babcię. Dobra, dalej trzeba wziąć olej, prawda? Pamiętam, że trzeba go nalać dosyć sporo. A skoro go już wlałam, to muszę zwiększyć ogień. Zrobię wspaniałe pączki. No to zaczynam. Ojej, co tu się dzieje? Pomocy, ratunku! Jak tu dużo dymu! <laughs> Kuchnia to nie miejsce dla dzieci. Mam prawie dwanaście lat i poradzę sobie z tym dymem. No masz! Proszę bardzo. Oj, powinnam pewnie wyłączyć kuchenkę. Chyba minęło, ale moje pączki nie wyglądają zbyt dobrze. Nie nadają się. Muszę je wyrzucić. Jane, wystraszyłaś babcię! Co w tym takiego trudnego nie rozumiem? Mam już wszystko gotowe. Pączki są ładne i chrupiące. Jako nadzienie dodam sosu truskawkowego. A teraz trzeba zanurzyć pączka w polewie. Przygotowałam ją wcześniej, dodając różowy barwnik spożywczy. Pozostaje udekorować i voilà! No nieźle ci wyszło, babcia nie potrafi zrobić ich tak ładnie. Ale kto powiedział, że babci wyjdą nieładnie? Znam sekret dobrego pączka. To cukier puder na wierzchu, proste i pyszne. Dobra, co ja mam robić? Nie mam już żadnych składników spożywczych. Oprócz sera. Chyba wpadłam na genialny pomysł. Ser jest tak samo lepki jak ciasto. Dlatego zamierzam zrobić z niego pączki serowe. I dodam do nich posypkę z okruszków chipsów. A macie chipsy! Co tu się dzieje? Trzęsienie ziemi? Nie, to twoja wnuczka szaleje. Spokojnie, nie szaleje, ale gotuję dla Glorii. No i czas na moją posypkę. Mogę w niej obtoczyć pączka. Jak wspaniale! Tylko czegoś tu brakuje. Wiem! Aby pączek smakował lepiej, trzeba go dobrze usmażyć. I najlepiej zrobić to prosto na kuchence bez patelni. Bo tak jest weselej. Jane, no ile można się wygłupiać? Ciekawe, które danie wygra w pierwszej rundzie? Domowe pączki babci? A może pączki z lukrem szefowej kuchni? A może serowy przysmak od siostry Jane? Wow, nie mogę się skupić! Jakie piękne różowe pączki i takie pyszne! Mają moje ulubione truskawkowe nadzienie. Te wyglądają tak zwyczajnie.
Smakują? Też zwyczajnie, nie jestem pod wrażeniem. Ojej, jaki ciekawy pączek. Będę musiała spróbować. To ser! Rozciąga się i rozpływa w ustach. Jest pyszny. Ale co wybrać? Już postanowione. Pączki z truskawkami wygrywają. Wiedziałam, szefowa Emma do usług. Teraz mam ochotę zjeść sałatkę. Jaką sałatkę? Cezar, najsłynniejsza sałatka. Umiem kroić, pokroję wszystko na małe kawałki. Ojej, moja droga, no przestań się tak zachowywać, młoda damo. W kuchni trzeba być ostrożnym, zwłaszcza z nożem w ręku. Warzywa trzeba zgrabnie pokroić i ładnie ułożyć na talerzu. No i kurczak, delikatny, soczysty, pyszny kurczak. Należy go pokroić i dodać do warzyw. Pięknie. Nie powiedziałabym. Teraz pokażę wam, czym jest piękny sposób podania sałaty. A żeby to zrobić, wrzucę całą masę zieleniny do blendera. Następnie dodaję do niej troszkę wody. Fu, to jakaś papka. To nie papka, Jane, to wysoka kuchnia. Powstałą masę należy szybko schłodzić, aby powstała galaretka. I można rozłożyć ją na talerzu. Właśnie tak. Ojej, no nieźle! Teraz można dodać troszeczkę warzyw. No i oczywiście pierś z kurczaka. Ale to nie wszystko. Mała buteleczka oleju. Bo piękno tkwi w szczegółach. Ojej, kto mi psuje danie? Nie można zepsuć dania serem. Czyż nie tak, Jane? Tak, babciu. A co ja mam robić? Nie miałam czasu na krojenie. Jane, znowu się wygłupiasz. Co za masakra. Wygląda jak góra resztek. Takie danie z pewnością nie wygra konkursu. Trzeba coś wymyślić. Wiem, zrobię ci taką sałatkę, Gloria, że nie trzeba będzie niczego siekać. Po prostu połamię to na małe kawałki, dodam żelkowe oczy i pianki marshmallow. Chcę też dodać więcej żelków. I gotowe! Jakie piękne i pyszne dania wymyślili nasi uczestnicy konkursu.
Oh.
Ale czy Gloria je polubi? Już za chwilę się o tym przekonamy. Zacznę od tego.
Oh.
Ojej, to jakaś zielona galaretka? Zabawne. Spróbuję. Fu, to obrzydliwe. Nie, daję tej sałatce kciuka w dół. A ta wygląda całkiem zwyczajnie. Prosta sałatka, prosty smak. Nic specjalnego. Wow, jak fajnie! To sałatka z żelkami, gumą i galaretką. Co za pyszne połączenie. Bardzo mi się podoba. Wybieram ją jako zwycięzcę.
O tak! Hurra, wiedziałam! Przybij piątkę, siostrzyczko! Gloria, nie przyciągaj! Chcę zjeść jajka. Nie mogło być łatwiej. Babcia sobie poradzi. Nawet siostra potrafi to zrobić. Wleję troszkę oleju i rozgrzeję patelnię. Babciu, daj mi też trochę. Nie leje się. Dlaczego kapie tak mało oleju? Potrząsnę mocniej butelką. Ojej, chyba ją zepsułam. Jane, no co ty? Dobra, babcia już może gotować. Rozbiję dwa jajka, o tak. Ja też rozbiję. Ojej, jak to? Jestem taka nieostrożna. Nie no, nikt już nie robi jajek w ten sposób. Oto co zrobię. Zacznę od podgrzania śmietanki. Dodam skórkę pomarańczową i sekretny składnik. Dzięki niemu powstanie danie jak z najlepszych restauracji. Teraz pokroję brzoskwinie i do nich też dodam tę specjalną substancję do gotowania molekularnego. Czas stworzyć trochę kulinarnej magii i usmażyć kilka jajek molekularnych. Wow, widziałam to na YouTubie! Jane, uważaj! O nie, moje jajka, wszystko się pali! Co za masakra, na pewno nie wygram. Mała Gloria i tak nie będzie głodować. Jajka babci wyglądają przepysznie. Jane, no nie masz szans w tej rundzie. Czy Gloria polubi kuchnię molekularną? Przekonajmy się o tym właśnie teraz. Od czego zacząć? Chcę spróbować tego. No, nie jest złe. A co to jest? Nie no, nie będę tego jadła. A tu jest jakieś nietypowe danie. Ojej! Jest słodkie! Jakie dobre! Uwielbiam to! Wybrałam zwycięzcę. Tak, wiedziałam! Babciu, no spójrz! Chcę zjeść kanapkę. Oczywiście, kochanie. Chętnie spróbuję, nie możecie wygrać tej rundy. Kanapka prościzna. Ja zawsze jem tosty z nutellą, tylko tym razem zrobię coś smaczniejszego. Mam zamiar dodać więcej nadzienia. Moje ulubione pianki marshmallow, tabliczkę czekolady z truskawkami i słodko-kwaśne żelkowe języczki. Ach, jak to pysznie wygląda! Ale myślę, że tej kanapce czegoś jeszcze brakuje. O tak, słodkiego żelu i kwaśnych strzelających cukierków. Co za wspaniały pomysł wpadł mi do głowy. No to dość oryginalne, myślę jednak, że lepiej trzymać się tradycyjnego przepisu. Musztarda, szynka, ser, liście sałaty i wszystko razem składamy. A teraz można smażyć kanapkę do uzyskania chrupkości z obu stron. Nie no, babciu, najpierw trzeba podpiec chleb, a potem dodać nadzienie. Nie powinno być gorące.
A głównym przysmakiem będą ślimaki. Co? Ślimaki? Co za smród! Raczej co za zapach. Tak właśnie pachnie Paryż. A teraz możemy to przełożyć na talerz i w następnej kolejności dodam owoce morza. Wspaniale! A na koniec dorzucę jeszcze ser pleśniowy. Babcia źle się czuje. To kulinarne arcydzieło. Niewiarygodne, przeszłam samą siebie. Ja też zrobię fajną kanapkę. Oj, czekolada się roztopiła, ale wiem, co mogę z tym zrobić. Trzeba wziąć miskę z wodą i wrzucić do niej sporo lodu. Teraz można rysować wzorki czekoladą, a ona będzie zastygać w dowolnym kształcie. Widziałam ten lifehack na TikToku. Brawo! Wszystko gotowe! Tyle różnych kanapek. Co wybierze Gloria? Zwykłą kanapkę babci? Słodki cud siostry czy kulinarne arcydzieło Emmy? Ojej, jaka niezwykła kanapka! Fuj, ma nieprzyjemny smak. To ślimaki, co za ohyda! To trzeba wyrzucić. Jakie słodkie serduszko! Jakie to pyszne! Uwielbiam słodkie kanapki. Ta porcja z kolei wygląda dosyć zwyczajnie. Ale też jest pyszna. Jest najlepsza ze wszystkich. Wybieram ją jako zwycięzcę. O tak, babcia to zrobiła. Starałam się. Witam wszystkich, zaczynamy. Zapomniałem o naszych bohaterkach. Oto i one. No to która będzie pierwsza? Jestem gotowa, mój wybór został dokonany. Bardzo odważnie, Mirando. Lubię takie zdecydowane dziewczyny. Dostajesz całą miskę gum. Chętnie bym je zatrzymał, ale takie są zasady. Są twoje. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co tam jest. Ojej, jak to pięknie pachnie. To chyba guma. Jestem pewna, że tak. Jest taka słodka, tak jak lubię. Wiedziałem, że ci się spodoba. Ciesz się tym. A ja muszę iść do Emmy. Jesteś gotowa na dokonanie wyboru? E, tak, po prostu nacisnę przycisk z zamkniętymi oczami. Całkiem niezła strategia i tym razem nie zawiodła. Dostaniesz na śniadanie płatki z mlekiem. I jak mi zimno! Czuję się jak pod lodowatym prysznicem. Co to jest? O, płatki z mlekiem, super! Uwielbiam to. Najwyższy czas spróbować. Dobrze, że zdążyłam złapać za szklankę i trochę nabrać. Widzę, że jesteś zadowolona. To mnie cieszy. Dobra, czas na Mirandę. Co u niej słychać? Świetnie mi idzie. Moje szczęki są troszeczkę zmęczone od żucia, ale to nic. Ważne, że mam gumę, dużo gumy i mogę z niej zrobić balony. Myślę, że jestem w tym naprawdę dobra. Spójrzcie, jakie są duże. To wspaniałe. Nabieram apetytu. Teraz jestem nie do zatrzymania.
W pudełku zrobiło się tak ładnie. To wygląda świetnie. A gdyby tak połączyć wszystkie balony? Myślę, że będzie super. Okej. Ale fajnie. Dokąd idziesz, Mirando? Nasz challenge dopiero się rozpoczął. Stój! Wracaj na swoje miejsce natychmiast. Nie rozumiem, co tu się dzieje. Miranda właśnie odleciała z balonami. Trzeba coś wymyślić, żeby sprowadzić ją z powrotem. Możesz mi zaufać, zajmę się tym. Ej, co się dzieje? Kto przybija moje balony? O nie, spadam w dół! A nie mówiłam? Mój plan zadziałał. Dziękuję, Emma, jesteś geniuszem. Miranda, wracaj na swoje miejsce. Myślę, że potrzebuję czasu, by dojść do siebie. Chyba widzę ptaszki. Kto tym razem będzie zaczynał? Miranda, może ty? Dobra, jestem gotowa, żeby nacisnąć przycisk. Dobra robota, w nagrodę dostajesz ten wspaniały ser. Jak pięknie pachnie, nie miałbym nic przeciwko spróbowaniu kawałka. Aj, jak to boli, co to jest? Wystarczy! Przyjrzę się temu bliżej. I co? Zadowolona? Spróbuj jak najszybciej. Szczerze mówiąc, nie przepadam za serem. Mam nadzieję, że ten mi posmakuje. O, tak, jest wspaniałe, dziękuję. Wszystko dobre, co się dobrze kończy. Ale dla Emmy to dopiero początek. O, już wybrała. Odważnie. Emma, proszę cię, tylko się nie martw. Dostaniesz coś wyjątkowego. To myszy. Przyznaję, sam bardzo się ich boję. No dalej, pospieszcie się i wejdźcie do pudełka. Nie chcę zostawać z wami sam na sam. Naprzód. Czuję, że coś po mnie pełza. Pomocy! Przestańcie! Przepraszam, Emma, takie są zasady gry. Ja się boję myszy. Odczepcie się ode mnie, gryzonie, nie lubię was. Trzymaj się, myślami jestem z tobą. To za mało, szybko mnie stąd wypuść. Naprawdę nie doceniłam wcześniej tego sera. Okazało się, że jest pyszny. Wydawało mi się, czy słyszałam krzyk Mirandy. Pewnie jest głodna. Co to jest? Nie nacisnęłam ponownie przycisku. Ojej, to ser! Przyda się, myszy się nim zajęły. Przepraszam, Emma. Oto początek nowej rundy. Miranda, wiem, że jesteś tu najodważniejsza. Zaczynaj! Brawo! Wybór został dokonany. Jak najszybciej dam ci to, co wybrałaś. Mam nadzieję, że ten zielony slime ci się spodoba. Tak fajnie się rozciąga. Super! Zupełnie zapomniałem, że muszę ci go oddać. Proszę, Miranda, zabieraj. To pomoże ci się zrelaksować. Szkoda, że tak długo trwa wyciekanie slime'u z opakowania.
Fu, co to jest? Jakiś rodzaj zielonej flegmy? To po prostu obrzydliwe. Chwileczkę, pachnie całkiem fajnie. Rozumiem, to slime. Uwielbiam się nim bawić, jest bardzo relaksujący. Tak przyjemnie się rozciąga. Wspaniale. Boże, jak to długo trwa. Chyba sam wydobędę resztę ze słoika. Dziękuję bardzo, to naprawdę wspaniałe. O nie, zupełnie zapomniałem o kolejnym składniku, który krył się pod przyciskiem Mirandy. Te kulki slime wyglądają rewelacyjnie. Jestem pewny, że zrobią na Mirandzie wrażenie. Co to jest? Przecież dostałam swoje prezenty. Ojej, to jakieś kulki, są takie piękne. Ile kolorów, super. Mogę ulepszyć slime. Potrzebuję więcej kulek. Tak jak myślałem, Miranda jest absolutnie zachwycona. Nie spodziewałam się, że dostanę tyle wszystkiego. Teraz na pewno masz się czym zająć. No to idę do Emmy. Jak się masz? Nie mogę się zdecydować, co wybrać. Nic mi się nie podoba. Ale jednak wybrałaś i się nie pomyliłaś. Czeka cię pijana party z najlepszymi bąbelkami na świecie. Zaraz je dla ciebie zrobię. Bąbelki są niesamowite, to naprawdę fajne. Chcę więcej bąbelków. Staram się jak mogę, Emma. Dziękuję, bardzo mi się podoba. Przyznaję, że sam jestem zachwycony. Ojej, jaka ogromna bańka! Chyba znalazłam się w jej wnętrzu. Wow, tego uczucia nie da się przekazać słowami. Niewiarygodne, Emma. Jak się tam dostałaś? Ej, dokąd to? Stój! Wracaj do pudła. Miranda, co mam zrobić? Emma znowu odlatuje. Co się stało? Jesteście tacy mali, gdy patrzy się na was z góry. Nie martw się, zaraz ją odzyskamy. Nie może nas zostawić. Wow, co za celne trafienie, brawo! Pomocy, spadam! Auć, to bolało! Mam nadzieję, że jest w jednym kawałku, tak mi się wydaje. Tworzymy świetny zespół. Po raz kolejny musicie dokonać wyboru. Powodzenia, Mirando, jesteś gotowa? Tak, mam nadzieję, że znowu mi się poszczęści. To ci gwarantuję. Znowu trafiłaś w dobry przycisk. Gdybyś tylko mogła zobaczyć, ile tu jest zabawek. Jestem pewny, że je pokochasz. Zabieraj, to wszystko jest twoje. To chyba coś lekkiego i miękkiego. O, to zabawki. Wszystkie są takie ładne. Chciałabym je ściskać i przytulać. Misiu, będziesz moim ulubieńcem. Mm, widzę, że Miranda jest zadowolona. Okej, wy też chodźcie do mnie. To wygląda tak słodko, prawdziwa sielanka. Nie będę im przeszkadzał. Jestem gotowa, mam nadzieję, że intuicja mnie nie zawiedzie.
Przekonamy się o tym za chwilę. Otrzymujesz prawdziwy joystick. Wow, super! Zastanawiam się, co mogę z nim zrobić. Spróbuję nim poruszać, zobaczymy, co się stanie. Gra się zaczęła. Uważaj! Już wszystko rozumiem. Muszę wyciągnąć zabawki z pudełka. Będę musiała się postarać. Miranda, moja kolej, przepraszam. Co to jest? Co się dzieje? Wow, świetnie sobie radzisz, Emma. A to dopiero początek. Już niedługo wszystkie maskotki będą moje. Zabieraj je, Emma, tylko nie, nie dotykaj. Boję się tego czegoś. Co za chwyt, Emma, podziwiam cię. Kontynuuj. Nie zamierzam się zatrzymywać, dopiero się rozkręcam. To mój ulubiony miś. Bezwarunkowe zwycięstwo. Wyciągnęłam wszystkie zabawki. A może będę kontynuować grę? Wystarczy, Emma, nie ma już tam żadnych maskotek. O nie! Mnie chyba też złapała na haczyk. Puść mnie, wystarczy, koniec gry. Miranda uratuje cię, trzymaj się! Uff, chyba wszystko się skończyło. Kurczę, mój joystick nie działa, co za pech. Za dużo grałaś, Emma. Wielkie mi rzeczy. To już koniec. Y, co się dzieje? A, już rano. Czas wstawać. Wreszcie nadszedł czas na moje ulubione jesienne święto. Halloween. Nawet kostium zdążyłem przygotować. Mam też świetny pomysł na to, jak przestraszyć Witę. Wiem, że boi się duchów bardziej niż czegokolwiek innego. Dlatego mój balonik na pewno jej się spodoba. Zrobię z niego coś fajnego. Super! Gotowe! A teraz idę do pokoju Wity. Ciekawe, co zaraz będzie. Mam też odpowiednie rękawice. Oczywiście, co to za żart bez porozrzucanych cukierków. I prawie koniec. Czuję, że będzie zachwycona tą zieloną lepką masą.
Dobra, trzeba też pamiętać o zaklejeniu drzwi do pokoju. Niech myśli, że to mur z cegieł. Dzień dobry. A, to okropne! Co się stało z moimi rękami? To straszne! Zaraz dam popalić Aleksowi. A! No bardzo zabawne. Co to ma być? Jak mam się teraz stąd wydostać? No i jak? Podoba ci się mój mały żarcik? Odegram się na tobie. Jakby się tu na nim zemścić? Wiem. Będzie przerażony, gdy zobaczy krwawe odciski na ręczniku. Okej, mamy czerwoną farbę. Właśnie tego potrzebuję. Bu! O tak, wychodzi świetnie. Gotowe. Ale to nie wystarczy. Alex weźmie dziś krwawy prysznic. Już czuję, jak będzie krzyczał ze strachu. No i oczywiście nie może zabraknąć napisu na lustrze. Zrobione. Najwyższy czas wskoczyć pod prysznic. A, co to jest? To straszne! Pomocy! Uff, może mi się coś przywidziało.
What?
Co to ma być? Tu też jest krew! Co? O nie, ktoś mnie obserwuje! Pomocy! No i co sądzisz o moim pranku? W ogóle nie był śmieszny. Mam pomysł na kolejny żart. Będę potrzebował do tego pudełka płatków i trochę mleka. Najpierw robimy to, co zwykle. Bierzemy salaterki i wsypujemy do nich płatki. Gotowe. Ale to jeszcze nie wszystko. Bez robaków dowcip się nie uda. Wsypię te maleństwa do pudełka po płatkach.
Co zaraz będzie? Wita, przestań wpatrywać się w tego tableta. Lepiej zjedz ze mną śniadanie. Masz rację. Już pora. Mmm, jakie pyszne.
What?
Też uwielbiam te płatki. To jest takie ciekawe, nie mogę się oderwać. Daj mi mleko.
<laughs>
Życz mi smacznego.
What?
Co? Dlaczego te płatki się ruszają? A, to straszne! Alex, zwariowałeś? To był tylko żart! Mam świetny pomysł. Zrobię Aleksowi najstraszniejszy seans filmowy w historii. W tym celu muszę przygotować specjalny stolik z dziurą w środku. Bierzemy karton i wycinamy na środku otwór. Kładziemy na to kawałek materiału i w tym samym miejscu też robimy dziurę. Najważniejsze, żeby wasza głowa idealnie zmieściła się w otworze. Będę też potrzebowała kubełka popcornu. To będzie przynęta dla Aleksa. Już sobie wyobrażam, jak będzie się cieszył, gdy zobaczy tę twarz w popcornie. Żart gotowy. O, popcorn! Jak fajnie! W dodatku leci horror. To się nazywa idealne Halloween. Ale super film! Aj! Ktoś mnie ugryzł! To ja chcę cię zjeść! A, w popcornie jest szkielet! Pomocy! Wiedziałam, że ten prank na pewno się uda. Moim zdaniem wyszło genialnie. Muszę coś jeszcze wymyślić. Wiem! Czym jest Halloween bez dyni? Bierzemy nóż i odcinamy górę. A teraz z pomocą łyżki pozbędziemy się wszystkiego ze środka. Skończyłam. Teraz zrobimy dyni twarz. Wytnę wszystko tak, żeby była jak żywa. A do środka włożę kilka świeczek, aby twarz była jak najbardziej przerażająca.
Super. Ostrożnie rozstawiam świeczki i chowam dynię pod łóżkiem. Okej, czysto. Ale podoba mi się mój pomysł. Teraz pozostało tylko zrobić krwawą ścieżkę do łóżka, żeby Alex na pewno pod nie zajrzał. Jak zawsze pomoże mi w tym czerwona farba. Muszę dokładnie pomalować nią podeszwę buta. Niestety farbę ciężko potem zmyć, więc nie powtarzajcie tego w domu.
Let's go.
A teraz robimy krwawe ślady. Pozostaje tylko czekać na Alexa. Ale super, ale fajny filmik. Co? Dokąd prowadzą te ślady? Pod moje łóżko?
What the? Huh?
A, pomocy! Ta dynia chce mnie zjeść! Co za tchórz z ciebie! Tchórz? Więc to twoja sprawka. To nie było śmieszne.